Cześć, witam na kanale Wędkarz Niedzielny. Dzisiaj nie będzie filmu z nadwody. Co prawda nad wodą byłem, ale wyniki miałem marne, więc nie ma się czym chwalić. Natomiast byłem na zakupach w sklepie Action. Mają tam całkiem ciekawy sprzęt wędkarski, dlatego dzisiaj zrobimy sobie test, a oprócz testu jeszcze też konkurs. A o konkursie powiem w drugiej części filmu. Dlaczego kupiłem? Bo są tanie. siedem pięćdziesiąt, siedem pięćdziesiąt to coś koło pięciu złotych, to cztery pięćdziesiąt. Więc nie zapłaciłem nawet, no coś koło trzydziestu złotych zapłaciłem za, nie no nawet nie trzydzieści złotych. Mniej niż trzydzieści złotych zapłaciłem za, za te rzeczy. Cztery różne zestawy. Tutaj mamy mm, zestaw gruntowy, feederowy. E, mamy w nim koszyczek, dwa ciężarki. No, co prawda one do gruntu raczej się średnio sprawdzą, raczej myślę, że jakiś boczny trok czy coś takiego. A pięć mocowań haczyka, e, koszyka, trzy krętliki i dziesięć haczyków z przyponem. No uważam, że rewelacja, bo za same, mm, za same haczyki normalnie płaci się więcej. Tutaj mamy e, trzy blaszki. E, bardzo fajne, co prawda one są sprzedawane e, jako zestaw na pstrąga, czy, czy, czy troć, czy generalnie jakieś tam łososiowate powiedzmy. E, I mamy w zestawie trzy, trzy blaszki, e, dwie obrotówki, jedną wahadłówkę. E, ta mi się podoba najbardziej. Ta, e, ta myślę, że może się sprawdzić na przykład na okonia, czy nawet na szczupaka. Trudno powiedzieć. To jest też coś, co mi się bardzo spodobało. Zestaw karpiowy. Zestaw sztucznych przynęt. Kulka, pelet, orzech tygrysi i kukurydza. A wszystkie są, oprócz orzecha, wszystkie są pływające. Natomiast orzech jest tonący, więc trochę nie bardzo rozumiem sens tej przynęty. No nie wiem, może na przykład ma jakiś zapach, zobaczymy jak otworzę. I dwa gotowe zestawy spławikowe. Myślę, że takie do bacika bardzo spoko. No mi się podobają. Kupiłem je, e, kupiłem je, bo właśnie z, z myślą o łowieniu na, na bacika. Bardzo wygodny, gotowy zestaw. Wygląda super. E, otwieramy, dotkniemy, zobaczymy jak to jest wykonane i, i powiem, czy faktycznie warto. E, zacznę od tych sztucznych przynęt, bo, bo to mnie najbardziej chyba zaintrygowało. Mój ulubiony rodzaj opakowania.
To poleciało. O, proszę bardzo, zobaczcie, to jest w takim fajnym pudełeczku. Wygląda naprawdę nieźle. Nie, słuchajcie, one nie pachną. Więc naprawdę... Ale nie mają też negatywnego e, zapachu, co jest na pewno dobre. E, miękki silikon. Nawet widzę, że są, e, one są nawet już dziurkowane, więc nawet nie trzeba ich przebijać igłą, tylko po prostu przewlec przez włos, ewentualnie nabić na haczyk. Mięciutkie. E, zupełnie nie mają zapachu, więc nie bardzo rozumiem tego orzecha tygrysiego. A może właśnie, żeby obciążyć nim pływającą, unoszącą się w toni przynętę, jako przeciwwaga dla, dla pływającego. No może tutaj się sprawdzić. No i od razu sobie sprawdźmy, czy, czy te przynęty faktycznie pływają, czy toną. Kukurydza bardzo ładnie pływa. Pelecik też pływa. Kuleczka też pływa. A czy orzech tonie? No tak, tonie. Eee, szczerze, moim zdaniem to jest bardzo, bardzo fajne, czy za te pieniądze, bo to tak jak wam mówiłem, no, nie wiem, w przedziale cztery pięć złotych. Właśnie zgubiłem, e, gdzieś posiałem paragon i, e, i nie mogę tego sprawdzić, e, ale to uważam za bardzo dobry zakup. Dalej zobaczmy, co e, kryje w sobie opakowanie e, z zestawami spławikowymi. Też otwieram. No ogólnie póki co, słuchajcie, oceniam te zakupy bardzo pozytywnie. Zobaczymy, jak będzie dalej. No nie okazało się to badziewiem. Nie mam tylko przekonania co do, e, co do tego orzecha tygrysiego. Ale tak jak mówię, no jako jakaś przeciwwaga dla, e, dla czegoś pływającego może być niezłe. E, to to w ogóle była rewelacja cenowa. Za dwa takie spławiczki e, płaciłem e, cztery pięćdziesiąt, chyba nawet niecałe cztery pięćdziesiąt. W zasadzie za same drabinki tyle się płaci. No to mamy bardzo fajne e, spławiczki. No myślę, że to takie dla początkujących wędkarzy to, to jest rewelacja. No nie trzeba wiązać haczyka, nie trzeba wyważać z tego spławika. Jest już wyważony, od razu ma, e, od razu ma e, założone obciążenie. Tylko dopasować długość do, do wędki i się łowi. Próbuję tutaj się doczytać, czy jest napisane, jaka jest grubość żyłki i wyporność spławika. Ale nie, tutaj niestety tego nie napisali. Tylko tyle, że zestaw spławików z nawijakiem nadaje się na płoć, leszcza i karasia.
A jakby tak złowić na niego na przykład wzdręgę. Ciekawe, czy to sprawdzają. Eee, naprawdę muszę wam powiedzieć, że wygląda to całkiem przyzwoicie, a no na pewno to jest chińszczyzna, na pewno jest wy-, cały zestaw jest wyprodukowany z, w Chinach, to ja tutaj nie mam co do tego najmniejszych wątpliwości. Tutaj jest lekkie przebarbie-, przebarwienie na tym, e, spławiczku z kulką. E, ten wygląda du-, dużo lepiej, no może te linie nie są idealnie na, namalowane, ale tak jak mówię, dla początkującego wędkarza to jest, e, rewelacja. E, specjalnie tego, słuchajcie, nie odpakowuję, e, bo to będzie jedna z nagród w naszym konkursie. Więc na razie odkładam na bok, a, a na koniec filmu powiem, e, powiem, jak będzie z tym konkursem. Jedziemy dalej, słuchajcie, ta przynęta na pstrąga, a, która moim zdaniem sprawdzi się na, na dużo więcej ryb niż pstrąg. Gramatury tutaj też niestety nie znajdziemy, to na pewno jest jakimś minusem tych, e, tych przynęt, no ale zobaczmy, co kryją w środku, bo to jest coś, co mi się bardzo spodobało, naprawdę, e, bardzo fajne, e, przynęty i za te pieniądze w zasadzie jest trzy w cenie jednej, można powiedzieć, a nawet, a nawet nie. Zobaczmy sobie, tutaj też nie ma. One są leciutkie, kilkugramowe, to może trzygramowe jest. E, wahadłówka. No jak ktoś lubi łowić na wahadłówki, to ono jest bardzo fajne. Powiem wam, że te kotwiczki może nie są najlepszej jakości i pewnie warto by je wymienić. E, może do tej wahadłówki dodać jeszcze jakiegoś czerwonego chwościka, to też, e, też mogłoby się sprawdzić. No ale naprawdę tak się przyglądam. Jest to przyzwoicie całkiem wykonane. E, perforowana blacha to, to może zagrać, słuchajcie. E, tu też nie widzę gramatury. Srebrna, pole do popisu dla tych, którzy lubią, lubią zrobić sobie coś sami. Można, e, można coś sobie namalować na niej zwyczajnie, albo zostawić srebrną. Nie jest powiedziane, że to się nie sprawdzi. I nadal tutaj tak podobnie i tutaj bym wymienił tę kotwiczkę. Ona jest ostra, ale nie wiem, nie wiem na ile jest solidna, no trudno mi powiedzieć. Czy ta na pewno lepiej wygląda niż w tej e, obrotówce, bo zobaczcie, ona jest tutaj e, źle zlutowana po prostu. No nie wiem. A najbardziej, ta też, ta też wygląda spoko. Więc to chyba tutaj po prostu jakaś taka, no są ostre, wbijają się w palec bez najmniejszego problemu. No i słuchajcie, no i ta, o, ta obrotóweczka, to to może być killer moim zdaniem. Wygląda bardzo fajnie.
Z cienkiej blaszki będzie ładnie wibrowała. Jak tak patrzę, to jest równo wycięta. Tutaj taki chyba jest lekki brokacik jeszcze zatopiony. Super. Naprawdę super. Za te pieniądze w ciemno można kupować. I słuchajcie, moi drodzy, to będzie, ee, to będzie druga nagroda w konkursie. Sprawdźcie sobie, jak działają te blaszki. Mam nadzieję, że osoba, która wygra konkurs, zrecenzuje je. E, na przykład na, na przykład w komentarzach pod, pod tym filmem. Myślę, że to będzie fajny prezent i ktoś, kto wygra, będzie zadowolony. Ja bym był. Schowam do pudełka. Myślę, że to będzie rozsądnie w tym, w tym po prostu wysłać. No i słuchajcie, ostatnia rzecz, chyba ta, która mnie najbardziej intryguje, a pewnie najbardziej intryguje mnie z tego względu, że jest to moja ulubiona metoda połowu, czyli gruntówka. E, nadal, e, nadal nie piszą nic o ciężarze. Próbuję się doczytać, ale nie, nie, nie widzę. Tylko jest ostrzeżenie, żeby ostre haczyki trzymać z dala od ludzi nieodpowiedzialnych, zwłaszcza od dzieci. Otwieramy i zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. Słuchajcie, jeżeli te wszystkie rzeczy by się rzeczywiście przydały i to kosztuje siedem pięćdziesiąt, gdzie, gdzie za same haczyki byśmy zapłacili, no, no, no nie oszukujmy się, koło dychy kosztują. Oczywiście nie jestem w stanie ocenić ich jakości. Eee, to jest hak rozmiar dziesiątka, dziesięć sztuk na żyłce zero dwadzieścia pięć, więc to nie jest do delikatnego łowienia z całą pewnością. Rozwińmy sobie jeden taki haczyk. Jest niedociągnięte oczko, więc tu na pewno trzeba to dowiązać jeszcze raz. Albo zacisnąć, ale to nie jest łatwe, bo wystaje naprawdę minimalne, minimalny kawałek żyłki. E, za to na pewno minus. Myślę, że żyłka też mogłaby być trochę cieńsza. Jaka to jest długość? To nie jest pół metra, to będzie gdzieś ze czterdzieści centymetrów. Haczyk jest dobrze zawiązany. Jest ostry. O, łapie, łapie się mm, za skórę. No jedyny ten minus, no, że trzeba przewiązać sobie to oczko, bo, bo ono jest zwyczajnie niesolidnie zawiązane. Ale pozostałe są już ok, więc, e, więc powiedzmy, że to tylko ten jeden jest e, dziadowski. E, będę tego używał. Będę tego używał e, i na pewno też Wam polecam. Czy to jest dziesiątka? Słuchajcie.
Nie wiem, moim zdaniem to jest trochę mniejszy haczyk niż dziesiątka, ale może. No trudno, nie, nie, nie porównam, może to i jest dziesiątka. Dwa ciężarki ośmiogramowe, bo tutaj akurat jest, e, jest cena. Zatopiony krętlik i słuchajcie, się trzyma mocno, nie rusza się, próbuję go wyrwać, nie da rady. Nie daje rady go wyrwać. Będzie, będzie fajny do bocznego troku, troka, troku ośmiogramowy. Nie, to, to też jest coś, co na pewno nie wyrzucę i mi się przyda. E, ten koszyk teraz patrzę. Zastanawiam się nad jednym, bo kiedyś kupiłem coś podobnego sobie na, w Chinach i się, o, tutaj będzie to samo, odgina się blaszka, wiecie, i on po którymś rzucie po prostu ten plastik potrafi spaść. Jest na to sposób, trzeba przewiercić, yy, zanitować i na pewno już wtedy nie spadnie. Przy czym no, jest to na pewno jakiś minus tego koszyka, aczkolwiek taki plastikowy z niewielkimi dziurkami można go yy, na przykład do robaków użyć. Zanęta, robaki i zanęta. E, do nęcenia na przykład, nie wiem, e, towarem z gliną. Mm. Nie jest to nic nadzwyczajnego, ale nie będę go wyrzucał. Lekki jest dziesięciogramowy, piętnasto. Eee, spoko. Nie ma, nie ma tragedii. Spodziewałem się czegoś dużo gorszego. No i tutaj mamy e, jeszcze agrafki, zwykłe krętliki. Trzy sztuki, o ile dobrze pamiętam. A gdzie położyłem to pudełko? Tutaj położyłem. Tak, trzy sztuki krętlików i pięć sztuk agrafki do, e, do koszyka. Krętlik jak krętlik, nic nadzwyczajnego. To, to jest taki najbardziej podstawowy krętlik. To mnie najbardziej interesuje, powiem Wam szczerze, bo to tego używam. A dziurka jest dość gruba, więc yy, myślę, że dobrze nawlec to na e, rurkę igielitową, bo będzie latało na żyłce, będzie mogło się plątać. Zobaczmy, jak się przypina do tego e, koszyk. Bo rozumiem, że jest dedykowany właśnie do tej agrafki. No trzyma się, no. Jest dobrze. Jest dobrze, ogólnie, słuchajcie moi drodzy, nie jest to sprzęt z najwyższej półki, nie ma się co spodziewać cudów, ale na zdecydowany plus yy, zaliczam ten yy, zestaw sztucznych przynęt, ten, który mamy tutaj. To jest, yy, to jest plus, to jest coś, czego na pewno będę używał.
Na plus zaliczyłbym też te blaszki, bo moim zdaniem są bardzo fajne, ale czy rzeczywiście są, to, to oceni już osoba, która wygra konkurs. E, całkiem niezłe są te spławiki, e, przy czym no, z zaznaczeniem, że to raczej dla, e, dla osób początkujących, bo jestem przekonany, że osoby, które dłużej już łowią ryby, e, wybrałyby zupełnie inny, e, inny kształt spławika. To jest taki mega uniwersalny do, do każdego rodzaju ryby. Ale ktoś wygra, nie wiem, czy z dziećmi będzie chciał chodzić, czy sam też będzie chciał na nie połowić, to ja będę wdzięczny za, za waszą recenzję z nadwody. No i ten zestaw feederowy, gdzie mam bardzo mieszane uczucia, bo koszyk jest ok, ale nic nadzwyczajnego. Dobre są te agrafki do, do mocowania koszyka. No nie ma się o co do nich przyczepić. To jest dość duży rozmiar, ale, ale są spoko. Krętlik, no krętlik to się zawsze przyda. No i te haczyki. Ja na nie spróbuję połowić. Myślę, że się sprawdzą. Nie są to, nie jest to najwyższa półka, ale słuchajcie, nie są też złe. To chyba jest faktycznie dziesiątka. Ja lubię się czasem przyczepić i, i właśnie to zrobiłem, ale nie. Mówią prawdę, że to jest dziesiątka. Ta żyłka pewnie mogłaby być cieńsza, ale jest idealnie przezroczysta, więc myślę, że nie będzie jakoś bardzo widoczna w wodzie. No i co? No, najprzyjemniejsza być może dla niektórych część tego filmu. Eee, konkurs. Tak jak mówiłem, w konkursie będą do wygrania te dwa zestawy spławikowe. Jedna osoba dostanie jeden, druga drugi. No i dla trzeciej osoby, e, trzecia osoba, e, dla trzeciej osoby wylosuję e, zestaw błystek, a sobie zostawię resztę. E, zwłaszcza to, mam nadzieję, e, mam nadzieję zrecenzować to też nad wodą, bo, bo to mi się podoba zwyczajnie. Jakie są zasady konkursu? No takie jak zawsze. Trzeba zasubskrybować mój kanał, chyba że już go subskrybujesz, wtedy nie trzeba. Łapka w górę i komentarz pod filmem o treści. Chcę wziąć udział, biorę udział. No coś podobnego, coś w tym stylu. Wszystkich serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w konkursie. Jeżeli chodzi o sprzęt z Action, to ja go polecam. Za te pieniądze to jest petarda. Ogólnie jest to średnia półka, średnia, średnia złamane na niższa w zależności, w zależności o, o czym mówimy, ale ogólnie wychodzi to na, nam na półkę średnią po prostu. Za, za doskonałe pieniądze, więc jest to naprawdę dobra alternatywa dla sklepów wędkarskich. Każdy sobie coś tam wybierze. Są też zestawy wędek. Ja je oglądałem, zupełnie mi nie, nie, nie wpadły w oko, więc nie zdecydowałem się ich kupić. Są torby, są podbieraki, więc uważam, że można się wybrać na, na zakupy do Action i spróbować wybrać coś dla siebie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie filmu. Wodą cześć.